Mamy drugie wydarzenie z projektu Bezpieczna Metropolia Młodych. Dzisiaj zajmujemy się innymi aspektami bezpieczeństwa. Ostatnio mówiliśmy bardziej o aspektach inżynierskich i B H P. Tym razem mówimy o takich bardziej codziennych aspektach bezpieczeństwa. Bezpieczeństwo w internecie, czyli jakie są patotreści w internecie, co na nas czyha. Mamy też bezpieczeństwo na ulicy, to co powinniśmy robić, jak się zachowywać w różnych sytuacjach zagrożenia. Na przykład jesteśmy w banku i akurat jest napad albo jest jakiś atak terrorystyczny. Mamy też warsztaty bardzo praktyczne, takie z samoobrony, gdzie uczniowie mogą sami sprawdzić się, jak się zachować w takiej sytuacji, gdzie ktoś nam zagraża.
Teraz poznaliśmy jakiekolwiek podstawy samoobrony w sytuacjach no, szczególnie nagłych.
No przede wszystkim nauczyłem się tego, jak wyrwać się z jakichś takich niepożądanych chwytów i tego typu sytuacji. Jak po prostu zadbać o siebie i o swoich bliskich w już takiej sytuacji, gdzie nie da się uciec.
Dowiedziałem się dokładnie, co mam robić, gdy jestem zakładnikiem.
Spotkanie mi się bardzo podobało. Co mi może dać? No właśnie na pewno to doświadczenie, że będę wiedział, jak się zachowywać na przykład w niektórych sytuacjach. Też na przykład jakie są zjawiska w internecie.
Wiele osób teraz uświadomiła sobie, że patostreaming oraz wszystko, co wysyłamy, powinniśmy przemyśleć, powinniśmy pamiętać o drugim dnie, żeby myśleć, zanim coś zrobimy.